Za nami Gromda dwadzieścia trzy i ze mną właściciel federacji, pan Mariusz Grabowski. Czy ta edycja była godnym zwieńczeniem tego roku?
Witam serdecznie, dobry wieczór. No na pewno jak widzieliście, na pewno gala świetna, tutaj cały czas zachwyt po, po walce wieczoru yy, i, i myślę, że z tego trzeba się cieszyć, bo powiem tak, że na pewno tutaj Jakub Słomka wygrał walkę, ale Bartek i, i sportowa jego złość też bardzo to przeżywa, ale powiem wam szczerze, że tutaj dla obydwu wielkie, wielkie gratulacje i, i myślę, że o to chodzi w Gromdzie, żeby, żeby takie walki były i kibice po to oglądają Gromdę, żeby, żeby po prostu tak, tak się te walki kończyły, żeby, żeby były tak naprawdę świetne, a nie tylko przykładowo jedną rundę czy, czy, czy dwie. Dlatego myślę, że jestem bardzo zadowolony i kibice powinni też być zadowoleni.
Czy możemy powiedzieć, że to była najlepsza walka w tym roku?
Wiesz, no pewnie tak, nie, no myślę, myślę, że tak, to jest jedna z najlepszych. Ja, ja nie pamiętam już tych walk wszystkich, które, które, które były w tym roku, bo było wiele walk świetnych, bo był Scarface z Hacią też była fajna, fajna walka, no ale mówię, no tutaj na, na dzisiaj myślę, że tutaj taka typowa waga ciężka, naprawdę świetna walka.
Czy możemy się spodziewać teraz po tej walce rewanżu Słomki z Kubiszynem?
Wiesz, to wszystkiego się możemy spodziewać, zobaczymy, na razie musimy ochłonąć i, i, i dopiero będziemy to, to analizować, przemyślimy, co, co będzie najlepsze dla, dla kogo i, i tutaj, tutaj bym nie wybiegał do przodu, czy, czy, czy Słomka, czy, czy inny zawodnik z zagranicy, no ale tak jak mówiłem wczoraj i, i powtarzam i mówię to dzisiaj, że, że no, no bardziej, bardziej Jakub Słomka zasługiwał na rewanż z Mateuszem niż Bartek, bo Bartek już te dwa, dwa pojedynki stoczył, te, y, Słomka stoczył jeden i widzieliśmy, że też to był inny zawodnik, odrobił lekcję i, i pokazał się naprawdę ze świetnej strony.
Czy drugą walką dzisiejszej gali można nazwać starcie Canelo z Gorillą? No bo tam były fajne zwroty akcji i chyba to podobało się widzom.
Przede wszystkim w walkach na Gromdzie o to, o to chodzi, żeby były zwroty akcji, tutaj się nikt nie poddawał i w, tej, w tym wypadku Canelo naprawdę z, zarobił na, godnie na swoją garzę i już z tego co wiem jest na dłużej w Gromdzie, bo, bo, bo wiadomo, że na początku to jest jedna walka, ale teraz on sam schodząc, spodobało mu się to bardzo i myślę, że Canelo jeszcze, jeszcze wróci, bo o takich zawodników i takich zawodników też chcemy, bo musimy, musimy w jakiś sposób wyławiać tych, tych tak naprawdę najlepszych, bo, bo wiesz, takich zawodników też, którzy są w początkowej fazie, no to ma, jest dużo, ale takich, którzy po prostu mają taką dużą jakość sportową, no trzeba po prostu wyławiać i myślę, że Canelo tutaj jest jednym z nich.
Bardzo dzisiaj się zagotowało na widowni i wśród zawodników, jeżeli chodzi o starcie Black Power kontra Polska Siła. Czy taki wynik, czyli trzy do jednego, jest zaskoczeniem?
No na pewno, wiesz, no ja jak śledzę te sporty walki, to ja wiedziałem, że tutaj nie będzie łatwo, bo wiadomo, że ten, ten zawodnik y, Inżynier z Afryki rusza się tak albo inaczej, ale, ale te, tymi cepami rzuca i, i, i widzieliśmy w tych, w tych walkach, no przegrana, no niestety, nie można nikogo widać na gołe pięści lekceważyć i ja to też cały czas powtarzam, a tym bardziej nie można lekceważyć Heavy Hearta, który w dwóch walkach ostatnich pokazał się z dobrej strony, a tym bardziej, tym bardziej teraz w tej walce ze Scarface'em. No, Scarface'owi się, się, nie, się nie udało i tak jak mówiłem wczoraj, no i widzisz, tak jakbym wszystko przewidział i, i że jak się to nie zakończy w początkowej fazie, no to później będą problemy, no i problemy, problemy były, no i niestety przegrana Black Power, no ale trudno, nie, słuchaj, nie zawsze się wygrywa, jak, jak mówię, my na Gromdzie nie cenzurujemy wywiadów i, i nie ustawiamy walk, to jest tak naprawdę najważniejsze i myślę, że to jest priorytet i tak, tak zawsze będzie.
Tu wybuchł mały konflikt na backstage'u pomiędzy Heavy Heartem i Gorillą. Czy możemy spodziewać się rozwiązania tego wszystkiego w ringu?
No pewnie, że tak. No wiesz, myślę, że tutaj dużo rozwiązań jest na Heavy Hearta i Gorilla, Hacia i wielu innych zawodników, którzy, którzy chcą walczyć. No myślę, że, że Romuś już teraz odpuści i już nie będzie chciał z Heavy Heartem walczyć, bo, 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 bo wiadomo, też, też mu w tej walce nie poszło i, i, i co niektórzy muszą sobie troszkę zrobić większy urlop, urlop od, od walk, żeby po prostu odpocząć. Ale tak, no myślę, że świetna walka dla kibiców Gorilla versus Heavy Heart, to bym, to bym zobaczył chętnie.
Jak w ogóle postawa Romusia? Co o niej powiemy?
Wiesz, to, to co możemy powiedzieć o Romusiu, no, no wiadomo, kontuzja i, i wiesz, Romuś raz mówi, że jest świetnie przygotowany, później, później mówi, że, że nie był przygotowany, no teraz y, kontuzja, no wiesz, no tak, tak czasami bywa, to są sporty walki i to, to, to różnie, no ale, ale no widać, kolejnym razem się nie udało. Nie, słuchaj, nie wszyscy są mistrzami świata.
A Kanarek, też to była taka walka, gdzie on walczył z debiutantem i to była dosyć długa walka. Nie wiem, czy taka ciekawa, co prezes o niej sądzi.
No ta walka też nie porwała, ale czasowo było, było, było nieźle, <laughs> powiem, powiem tak, bo wiadomo, że, że, że w przebiegu gali, no to czasami te szyb, szybkie pojedynki też nie są dobre i musi być jakiś, jakiś dłuższy. No tutaj, tutaj było trochę, trochę dłużej, no wiadomo, że, że to są gołe pięści, wiadomo, każdy musi też w jakiś tam sposób rozważać, kalkulować. No tutaj tej walka, kalkulacja była, tylko też Georgi, Georgi, no to takie widać, yy, bijok, yy, tak naprawdę techniki bokserskiej to on wiele nie miał i myślę, że z boksem nie miał wiele wspólnego, ale po prostu pozycję bokserską trzymał i ciosy wyprowadzał, dlatego, dlatego mówię, no, no wiesz, no wiele, wiele, wiele rzeczy na plus, wiele na minus. Ja myślę, że to na spokojnie przeanalizujemy. Dzisiaj trzeba się, trzeba się cieszyć z sukcesu, jaki był na dzisiejszej gali. To jest dzisiaj najważniejsze, a nie, a nie tam, wiesz, podsumowanie walk. Na podsumowanie walk pojedziemy do, do, do tego, do, do Gromda Show i będziemy, będziemy to podsumowywać.
Jeżeli chodzi o Gromdę dwadzieścia cztery, możemy coś zdradzić już dzisiaj?
No pewnie, że możemy zdradzić. No przecież my zawsze, zawsze mówimy. Wiadomo, że Gromdy robimy co, co trzy miesiące i pewnie kolejna Gromda też za trzy miesiące.
Przyszły rok. Będzie jakiś krok do przodu?
Słuchaj, ka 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 każdego roku robimy krok do przodu i tym razem też będziemy robić. No nie będziemy stać w miejscu, jakbyśmy stali w miejscu, to byśmy nie robili dwudziestej trzeciej, czwartej, piątej, szóstej gali. No cały czas te kroki robimy i <laughs> idziemy do przodu i myślę, że dobrze nam to wychodzi, dlatego, dlatego mówię, no nie ma, nie ma co już tam, wiesz, yy, bardzo, bardzo o tym dyskutować, trzeba zamknąć, zamknąć rok, życzyć kibicom wszystkiego najlepszego. Dziękuję, że nas oglądaliście tak licznie w tym roku. Wszystkiego dobrego na święta, wszystkiego dobrego na nowy rok. Jakbyśmy się nie słyszeli, do zobaczenia w przyszłym roku.
Świetne podsumowanie tej rozmowy. Dziękuję bardzo.
Dzięki bardzo, pozdrawiam.
Gromda dwadzieścia trzy już w piątek, piątego grudnia, na żywo, na gromda kropka T V.